Witamy wszystkich. Zapraszamy dzisiaj do kolejnego naszego materiału. Dzisiaj znajdujemy się nad zbiornikiem Krzczeń w województwie lubelskim. To jest to Pojezierze Łęczycko-Włodawskie, niedaleko od Ratowa. Spróbujemy dorwać się tutaj dzisiaj na tyczkę do leszczyków takich zawodniczych 150-200 punktów. Może trafi się coś większego. Także pokażemy Wam, jak dzisiaj się przygotujemy. No i spróbujemy coś złowić do kamery. Także zapraszamy do oglądania. Skończyliśmy już mieszać glinę zanętę. Pokażę Wam teraz na szybko przed nęceniem, jak to przygotowaliśmy. Mamy 9 kul z ręki i 6 kuleczek z kubka. Z kubka mamy litr gliny i tutaj daliśmy 150 joka mniej więcej z 50 kastera i to jest w dwóch konsystencjach doklejone bentonitem. A tu macie trzy konsystencje w stosunku 1 do 3 z przewagą gliny. I tutaj też poszło chyba na 8 litrów mniej więcej też poszło te 150 joka i z 50 ochotki. Może pokażę z bliska, jak to mniej więcej wygląda. Także tutaj to będzie taki dywanik. Tego tutaj jest niewiele. I zostawiliśmy sobie do donęcania jeszcze ze 3 litry mieszanki. Trochę gliny jeszcze tu mam zapas. I później już będziemy donęcać w zależności po prostu od potrzeby. To co? Nęcimy i zabieramy się za łowienie. Ja zawsze mówię, że lepiej chillowo zacząć, a dobrze skończyć. Zawsze tak mówię? No. Nagrywasz to jeszcze? Nie wiem, czy jest na razie sens. No, ładny leszcz. Albo mi się wydaje. Jak na Krzczeń to ładny leszcz. O, ładny. On chyba jest podpięty, dlatego tak chodzi.
Czy mi się wydaje. Ale waleczne, jak na leszcza to... O, mamy go. Jest pierwsza rybka. O, ładny leszcz. Taki z kilogram. O, jest pierwsza rybka. No dobra, czekaliśmy ile? 20 kilka minut na pierwsze branie. Już myślałem, że w ogóle nic się nie będzie działo. No szczerze mówiąc, pierwszy raz jesteśmy nad tym zbiornikiem dzisiaj, w tym roku. Nigdy nie było problemem, żeby połowić sobie jakichś tych małych sportowych leszczyków. Ale o takiego to się nie spodziewam. Rzadko tu się takie trafiają. To już taki mega bonus raczej. Mieliśmy wcześniej zestaw ustawiony mniej więcej na styku. No i tak kombinowałem, jeszcze w końcu przegruntowałem sobie cały przypon 25 cm. No i po tym minęło ile? 2-3 minuty, mieliśmy tego pierwszego leszcza. Także no zapowiada się, jeżeli takie będą brały, to ja jestem za. Bo normalnie tutaj łowimy jakieś takie po 150, 200. Takie sportowe, szybkie łowienie. Może jeszcze wcześniej nie pokazywałem. Pokażę zestawy, jakie mamy. Wszystkie zestawy mamy na tych spławikach od 0,8 do 1,5 grama. Mamy rozłożone, to są te tak zwane gruszeczki. I tak, tutaj mamy też 25 cm przypon, haczyk 18, to jest chyba Honor Sierra H, ja tam dokładnie numeracji nie pamiętam tego modelu. O, mamy branie. Chwileczkę. Dobra, to jakaś mała rybka chyba, albo za wcześnie zacięliśmy, ale nic. Jeszcze wróćmy szybko. Mamy śrucinę sygnalizacyjną, to bodajże chyba jest dziesiątka albo dziewiątka. Jakieś 20 cm wyżej kolejna, 10-12 cm kolejna i później główne obciążenie. Na razie tak łowimy, później w zależności od potrzeby będziemy sobie tutaj to korygować. Gdyby trzeba było, powiedzmy, tą przynętę troszkę przy dnie przydusić albo jakiś opad zrobić, to można sobie porozsuwać trochę te śruciny. Zawsze tutaj daję takie 4, wtedy mamy jakby więcej możliwości regulacji. O, mamy kolejną rybkę, ta już jest mniejsza. Zdecydowanie.
O, to jest taki leszczyk, jakie tutaj się zazwyczaj łowi. Ależ siły mają dzisiaj. Niesamowite. O, takie leszczyki. I tutaj wyniki możemy zrobić na tym łowisku. No różnie, tak jak najlepiej robił po 15-20 kilo, ale to już tak gdzieś w sezonie, bardziej w wakacje. Z wiosny jeszcze mi się nie trafiło tutaj, żeby tak grubo połowić. I co, na razie nic nie zmieniamy, łowimy na gramówkę. Spławik mamy dobre, nie wiem ile to możemy mieć, no ale z 2,5 metra to spokojnie mamy głębokości. Na dwie ochotki łowimy. No tak, sami jesteśmy, to na razie nic nie zmieniamy. Tak to wygląda. Jedziemy po kolejnego. Na razie nie będziemy donęcać. Zobaczymy za jakieś, powiedzmy jeszcze 20 minut, może 30, nie będziemy nic donęcać, później zobaczymy. Zobaczymy, jak się rybki będą rozkręcać. Może nie będzie tak źle, jak na początku myślałem. Tutaj wcześniej ktoś siedział, już się chłopaki zwinęli. Nie wiem, czy nie połowili, czy po prostu miejsce zmienili. No, pogoda jest fajna, aby tylko rybki jeszcze nam dopisały. O, już się wypiął. Och. Naprawdę silne są dzisiaj. O. Nie wypiął się, tylko nam przypon się zerwał. No nic. Lepiej na treningu niż na zawodach, ale przynajmniej nie zostanie z haczykiem w buzi.
Więc wymieniamy sobie przypon i łowimy dalej. Łowię na cienkim 0,08 przyponie. Ale jak tutaj tak dalej będzie się działo, że te rybki będą tak skubały, to myślę, że damy jakiś grubszy, bo to nie ma sensu też zbyt cienko łowić, jeśli ta ryba rzeczywiście bierze, tak? Ale póki co jeszcze założymy taki sam. Jeżeli one naprawdę się rozkręcą, to myślę, że damy jakoś 0,9 albo 0,10 nawet przypon i nie będziemy się wcale patyczkować. Pewnie wtedy można troszkę holować. Nie trzeba się zastanawiać. Troszkę wieje, nie wiem jak to będzie słychać na mikrofonie. Dobrze, że łowimy dzisiaj krótszą wędką, na 10,5, nawet bez dopałki. Mam tutaj tą jedenastkę rozłożoną. Głębokość jest 5 cm może różnicy między pełną wędką. Tutaj zresztą często się łowi na troszkę krótszą tyczkę. Oczywiście zależy od stanowiska, ale jesteśmy na takiej głębszej strefie. Tam gdzieś może gdzie jest płycej, to można i pełną tyczką wtedy wyjeżdżać. Ale jak ta ryba naprawdę żre, to nie ma sensu więcej tylko wyjeżdżania. Lepiej jest krótszą, nie męczyć się, szybciej łowimy wtedy. I więcej przyjemności z samego łowienia mamy.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded.
Troszkę zwiększył nam się uciąg. Chwilę, zrobiliśmy te 2-3 rybki i nagle odcięło nas, nie wiem. Ale mi się wydaje, że to ma to związek z tym uciągiem troszkę. Może dlatego zjedziemy sobie śrucinkami. Nie wiem, czy to będzie widać. Dwie sygnalizacyjne sobie tutaj ściągnąłem. Do sygnalizacyjnej następną z głównego obciążenia. I troszkę głównym obciążeniem zjedziemy. Zobaczymy, czy to coś da. Ewentualnie jeszcze po prostu większą gramaturę założymy. Jak to nic nam nie pomoże.
No trzeba kombinować. Jak brała rybka za rybką, przez chwilkę się jakby zaczynały wkręcać, a nagle coś urwało, to znaczy, że coś jest nie tak. Albo jakaś większa ryba, ale no przypłynęliśmy ze 3 razy łowisko i nic się nie działo, więc może po prostu im przeszkadza za bardzo fichra na dnie, tam to przynęta i nie chcę już jej tak pobierać. Może są bardziej leniwe dzisiaj niż by się tak wydawało. Zaraz się okaże. Mała rybka na 100%. No tak skacze. Poczekamy chwilę i dopiero tniemy. Ale zmieniliśmy troszkę układ tego obciążenia i od razu jest rybka, tak? Także coś było na rzeczy na pewno. No jest ciut mniejszy od tego poprzedniego. Także trzeba kombinować. Nigdy nie ma jednego sposobu na złowienie ryby, tak samo jak nie ma nigdy jednej mieszanki na to łowisko. Czy na to łowisko, to znaczy miałem na myśli tak jak na zawodach, tak? Jedna osoba łowi lekko, druga ciężko. Wydawałoby się, że dwie różne czasami mieszanki, ale wszystko kwestia jak jest doklejone, jak jest podane. Jedna i druga osoba może zrobić dobry wynik. Dlatego nie istnieją żadne złote receptury, całe szczęście. Powoli wstawiamy. Tu jest dość głęboko, żeby nam się tam nic nie splątało po drodze. O. Czekamy na kolejną rybkę. No, nastawiałem się trochę, że będzie sieczka, że będziemy łowić rybkę za rybką. Może nie jak w sezonie, ale jednak, że coś się będzie więcej działo. A tą rybę trzeba dzisiaj wyprosić chyba. O, spławik zatopiło, czekamy sobie z 2-3 sekundy. O, i nie wpiliśmy. Za samego robaczka musiało pociągnąć. Dobra, spięliśmy dwie ryby w łowisku niestety. Strasznie delikatnie biorą. Trzeba przeczekiwać te brania. Po 5 sekund czekam z zacięciem i też nie zawsze wpinam ich. Więc donęcimy sobie tą mieszanką na razie, zobaczymy.
Jak na to zareagują. Będziemy sprawdzać, czy będziemy nęcać samą gliną, czy mieszanką, czy tym i tym. Na razie więcej robaczków nie dokładam. Troszkę tam już posłaliśmy na wstępie jeszcze z kubka, więc na razie nie chcę tam dokładać tego robactwa. Tak, na razie donęcimy tą mieszanką. Tam niewiele tych robaczków było w tym, to żeby tylko coś się zadziało, coś tam zabuzowało. No, spiąć w łowisku rybkę to jest najgorzej, bo często odskakują po prostu. Także trzeba tego unikać, jeśli tylko jest możliwość. Po zacięciu po prostu szybko nie holować, jak tak delikatnie biorą, tylko zaciąć chwilę, odczekać i dopiero zacząć cofać wędkę. Ale nie ma żadnej płotki, żadnego krąpika. W tamtym roku chyba o tej porze byliśmy mniej więcej przed świętami. Też fajnie połowiliśmy, ale był taki miks rybek. A dzisiaj same leszczyki. Szkoda, że nie więcej jak ten pierwszy. No, tamten pierwszy to się naprawdę udał na powitanie. Ale łowimy już 2 godziny. Donęcamy sobie tak co 10 minut mniej więcej. Tak do samej gliny sobie dodałem po prostu troszkę jokersa. To liantem troszkę dokleiłem i troszkę kastera. I dajemy powiedzmy co te 10 minut dwie o takie kulki. Czy inaczej, kulkę tej gliny samej, później co następną kulkę też z gliną, a trzecią, czyli tak co 30 minut odkąd łowimy, czyli 3 takie kuleczki z tej mieszanki nam trafiły do wody i tak na razie sobie donęcam. Rybki generalnie są, biorą, już się troszkę bardziej rozkręciły, ale tak delikatnie biorą. Z połowę, drugie tyle co złowiliśmy, to myślę, że zgubiłem ryby, bo mi się powypinały. Zmieniłem już haczyk, ale nic to nie dało tak naprawdę.
Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me.
Pozapinane za sam kącik, delikatnie pobierają tą przynętę.
To follow the growth, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see.
Branie to trwa minutę.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.
I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising.
No, jakiś większy leszczyk nam się zapiął. Albo przynajmniej taki waleczny. Nie wiem, powtarzam dzisiaj to po raz enty chyba, ale naprawdę. A, to już wiem dlaczego. Tak mi się wydaje, że jest podpięty gdzieś pod płetwę, gdzieś tutaj przy głowie, ale zaraz sprawdzimy, jak go włożymy do siatki. Amatorka, amatorka. A, mamy go. To nie jest taki też najmniejszy, ale jest tak, jest za płetwę zaczepiony. Oj, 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 oj. No, spokojnie. Tak, o tutaj widać zapłetewkę, tylko, tylko zaczepiony. Troszkę mniejszy od tego pierwszego. No ale przynajmniej już coś się znowu większego zakręciło. Teraz donęcamy tak mniej więcej co 5 minut albo co dwie rybki. Jednak takie donęcanie tam co 10 minut czy coś to się przestało sprawdzać w ogóle. I tak donęcam teraz takimi kuleczkami małymi częściej, a mniej po prostu. Teraz jeszcze dołożyłem troszkę, oprócz samej gliny z robakami, dołożyłem jeszcze małą kuleczkę tej mieszanki z zanętą. Mam nadzieję, że to tam nie będzie im przeszkadzać, ale takie mam wrażenie, że trzeba jednak co jakiś czas tam tej zanęty troszkę dołożyć. I to odkąd donęcamy w ten sposób, to troszkę zwiększyliśmy skuteczność. Szkoda, że tak późno się zorientowałem, że w ten sposób trzeba donęcać, no ale lepiej późno niż wcale. Nauczka na przyszłość. Aczkolwiek jak to często bywa, to na zawodach to zupełnie jest co innego. Podejrzewam, że byłoby jak zwykle. Na 180 stopni, wszystko na odwrót. No ale nie ma co na razie tego rozkminiać. Jesteśmy tu i teraz, więc próbujemy dzisiaj się dopasować do tych rybek.
Famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
Pierwsza płotka nam się trafiła. Same leszczyki do tej pory. I nic, znowu donęcamy. Taką kuleczkę robię tutaj. I hakówki troszkę jest, troszkę jokersa, jakiś pojedynczy kaster. Także donęcamy tym szybko. I idziemy po następną rybkę. Jeszcze z godzinkę będziemy łowić, chyba nie więcej. Ale całkiem przyjemnie. O, na zawodach też sobie będę życzył taki wynik, jak tu będziemy mieli chyba w tym roku jedno zawody, przynajmniej tutaj mamy. Ale to chyba w czerwcu, więc to zupełnie inne łowienie podejrzewam, że będzie. A już trochę ładniejsze. Prawie tak jak to na czapce, nie? Łowisko ma tutaj spory potencjał, jeśli chodzi o zawody. No ale już troszkę zapomniana jest ta woda. Komercyjnych zawodów tutaj już się nie rozgrywa. Mogę się mylić, ale kiedyś chyba tutaj były organizowane Mistrzostwa Polski Kobiet albo Mistrzostwa Świata Kobiet. Nie jestem pewien. Ale kiedyś chyba coś tutaj jeszcze było rozgrywane. Wszędzie są takie wąskie pasy trzcin. To po prostu ogranicza trochę tutaj stanowiska. Nie ma tego jakoś dużo, ale no nie wiem, w czym jest problem. Nie wnikałem w to, że tak powiem, ale tutaj spokojnie około setki zawodników można na brzegu ustawić i woda jest dość równa, tak? Na co często zawodnicy narzekają, że są jakieś warunki stanowiska preferencyjne i tak dalej. Tutaj z każdego stanowiska praktycznie można wygrać. No i o to chyba w tym chodzi, tak? Może w przyszłości się to zmieni, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, bo na razie to na naszej Lubelszczyźnie to jest Grand Prix Dratów. Dratów to wszyscy znają chyba w całej Polsce. A tutaj dla nas miejscowych to już tak trochę w drugą stronę, bo ciągle na tym Dratowie mamy zawody i to się robi po prostu nudne. A dla zawodnika to też jest złe, bo jednak trzeba zmieniać te łowiska, człowiek się wtedy troszkę uczy, a na łowienie tak na jednym łowisku ciągle, ciągle to samo upośledza po prostu trochę zawodniczo. Takie przynajmniej jest moje zdanie. No tu gadu gadu, a tu jakieś rybki dalej skubią.
A, kolejny chlapaczek. Taka rybka. Zdonęcimy może jeszcze raz, tylko troszkę więcej damy tych robaczków. Jakieś takie mam wrażenie, że to może troszkę już tam towaru brakować. No to może pokażemy. No bo tam kilka miarek to tak mniej więcej na oko to nie ma znaczenia. To sama glina jest i tak. To aby tylko sobie tutaj nałożyć. O. Dajemy jokersa. Sporo kastera. I hakówki już niewiele mam. Muszę zostawić sobie troszkę do łowienia. I to rozproszymy sobie liantem, tak żeby też dobrze nam się to kleiło. O, dobra. Niech to sobie tam przez 2-3 minuty jeszcze dojdzie. Wyjedziemy jeszcze raz sobie za rybką. Klej troszkę zwiążę, może delikatnie domoczymy i zaraz będziemy donęcać czymś takim. No dobra, kończymy już te łowienie. Pokażę może tylko zestaw. W sumie tam niewiele zmieniłem od początku łowienia. Tak już akurat bez przyponu. Na dole zostawiliśmy tylko jedną śrucinę w końcu. Później 20 cm wyżej dwie śrucinki i 20 cm wyżej główne obciążenie. I łowiliśmy cały czas, nie wiem, chyba jednogramowym spławikiem. No, rozkładałem się jak na zawody, ale szczerze mówiąc od początku ten pasował, odkąd nim łowiłem, więc nie zmieniałem. Pasowało mi tak jak do tego uciągu i tak dalej, także nie kombinowałem już. I co? I kluczem dzisiaj było takie częste donęcanie. Ja myślę, że te pierwsze 2 godziny po prostu mieliśmy niewiele tych ryb. To pomijając tak po wstępnym nęceniu.
Po prostu te donęcanie takie co 10 minut jedną kulką, te ryby tam po prostu potrzebowały, żeby często im donęcać i one po prostu zaczęły odskakiwać. Po donęcaniu one co prawda przychodziły na chwilę, no ale jak za 3-2 minuty, czy za 5 nie, czy co drugą rybę nie dawałem kolejnej kulki, to one znowu odskakiwały. Dopiero później jak się zorientowałem, że cały czas trzeba donęcać, to te ryby już jak przyszły, to już się ustawiły i to ostatnie 2 godziny, a już godzinę ostatnią to mieliśmy najlepszą, cały czas mieliśmy rybę z rybą tak naprawdę. I tak jak wcześniej pokazywałem, to tutaj to taką mieszanką tej naszej gliny. Wcześniej, bo ja wcześniej nie wspomniałem, chyba przy przygotowywaniu, jak kulę pokazywaliśmy, tutaj jest jedna ziemia, dwie wiążące i dwie rozpraszające. Taka była mieszanka dzisiaj, jeżeli chodzi o glinę. No i co jakiś czas jeszcze donęcałem sobie tą mieszanką, ale tego zostało mi najwięcej. Najwięcej donęcaliśmy dzisiaj jokersem i ochotką grubą i kasterkiem w glinie. No i zobaczymy, co tam w siatce nam się udało złowić i będziemy zawijać, bo najgorsze przed nami, czyli te składanie. No dobra, troszkę tych leszczyków jednak złowiliśmy. Wydawało się, tak szczerze mówiąc, że wcale ich dużo nie ma. Tu ten chyba pierwszy, to ten na samym początku. No nie jest jakiś ogromny, ale tutaj jak na te łowisko to już jest fajny bonusik. Wypuszczamy te rybki i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Zapraszam do subskrypcji, jak Wam się podobało, to też lajkujcie. Komentarze oczywiście możecie jak zawsze zostawiać u nas na Facebooku, tam gdzie będzie zamieszczony ten film. Także wypuszczamy i składamy się.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me.